Już do późnej nocy. Oni sobie po prostu krążą.
Całą noc jest otwarty.
No. No w nocy już się staram spać, ale czasami też różne rzeczy się pod oknami dzieją.
Pistolet i wystrzelą wszystko.
Ja jeszcze w tym temacie chciałem powiedzieć. Nie ma praktycznie tygodnia, żeby nie było widać tutaj policji czy straży miejskiej, a co za tym idzie i karetki pogotowia. Wczoraj bynajmniej przed naszą klatką spał gościu nieprzytomny, kobieta nie wejdzie.
To jest cały czas, non stop.
Facet jeszcze poradzi sobie z nim, na bok go przesunie, ale kobieta z dzieckiem czy coś, no nie poradzi sobie niestety.
To jest non-stop.
Wymiotował, leżał w poprzek, ani drzwi otworzyć, ani nic. I to w tamtym tygodniu w szczycie bloku było to samo.
Kulturalnie
Praktycznie co tydzień pogotowie tutaj jest i kogoś zabiera.
Pogotowia zabierają, czekają właśnie.
A my za to płacimy wszystko, bo pogotowie tak przyjeżdża.
I oni i tak wiedzą, gdzie
Oni was pilnują, bo to bardzo elegancko widać, jak oni grupami się zwołują.
Jak policja przyjedzie, to nikogo nie ma.
No.
Tylko policja, jak odjedziecie, a zróbcie rundę w torze, to tu już jest pięciu. Pięciu biegiem biegnie do sklepu.
Obok śmietnika placu zabaw.
Rundę i złapać.
Ale przecież tu jest ten stacz taki, co pilnuje.
Ja jeszcze raz, można? To tak jak pan powiedział, że oni pilnują policję. Stoją grupkami na bokach, radiowóz odjeżdża, jeden przez drugiego, drzwi się nie zamykają w tym sklepie.
Rowerami wjeżdżają do środka, widzę.
Raz zauważyłem, wieczorem szedłem, stał nieoznaczony cywilny samochód z policją. No tak, wchodzili, co wychodzili, no to tak, kończyło się na tym tylko, że był spisywany i to wszystko. Potem jak wracałem, to przy tym samochodzie aż kolejka stała.
Biegiem biegnie. Nie wiem, dlaczego policja przyjedzie, stoi na światłach. Przyjedźcie cywilnym autem i zobaczcie, co się dzieje.
Naprawdę, bo to już nie chodzi o to, niech oni się wykończą sami, tylko chodzi o bezpieczeństwo nawet naszych dzieci, ludzi, bo to się człowiek boi po prostu wyjść, bo nie wiadomo, co takiej osobie odwali. Bo już tu różne sytuacje widziałam, bo ja akurat mam okno elegancko i oni stoją przy mnie, bo mają elegancko widok na to, co się dzieje.
Ostatnio teraz byłem świadkiem, dzwoniłem po policję, przyjechaliście, nie mogę powiedzieć. Jedna pani się tu rozebrała, zaczęła tańczyć.
No.
No jak to, no, ale policja przyjechała, nie zabrała jej, no ale nie wiem, co tam jej
Ale było na co popatrzeć?
Było.
To nieważne, bo jak jest wzięta, to lepiej
Siła
Problem tego sklepu, który tutaj jest za ścianą, jest nam dobrze znany. W zasadzie mogę powiedzieć, że nie jestem adresatem tutaj tego, ale powiem Państwu, czym jest rzecz. Pozwolenie na prowadzenie działalności gospodarczej, bo to jest działalność gospodarcza, wydaje prezydent miasta.
Jutro właśnie o godzinie 10 jestem umówiony z prezydentem, co prawda to nie jest pierwsze, tylko kolejne spotkanie odnośnie dopalaczy. I to ma być większe gremium, bo między innymi ma być inspektor sanitarny, Straż Miejska, tam jeszcze parę osób jest zaproszonych, ale w czym jest rzecz? Ten faktycznie sklep też nam tutaj jest, że tak powiem, solą wokół, bo wiemy, co się dzieje. Sprzedawca, który tam siedzi w środku, on ma podgląd, ma kamerę na zewnątrz i wpuszcza osoby, które są, że tak powiem, dla niego godne zaufania. Osób takich, które mu tam coś od razu będą się nasuwało na sumienie, nie wpuści. Robimy tutaj, że tak powiem, naloty, ale tu jest też kwestia, że tak powiem, niedopracowania prawa. Bo dopalacze, które są sprzedawane, no niby to jest produkt kolekcjonerski, oczywiście jest opisane, że to jest dla osób dorosłych, nie jest dla dzieci. Zawiera substancje, które musimy zbadać. Jak zatrzymujemy osoby i ma więcej tych dopalaczy, robimy badania. Badania są bardzo drogie i potem się okazuje, że substancje, które tam się znajdują, nie są na liście zabronionej ustawy o zwalczaniu narkomanii. I wtedy niestety z pocałowaniem ręki musimy to oddać. Tu jest ułomne prawo w tym temacie i już od ładnych paru lat się z tym borykamy, chyba od 2007 czy 2008 roku, kiedy był ten szef łódzkich dopalaczy, Bratko zdaje się się nazywał, żeśmy z tym wojowali. I w dalszym ciągu przez siódmy, teraz mam, przez 9 lat rządy nie potrafiły nic zrobić, żeby to odpowiednio usankcjonować.